Czy czujesz się zestresowany, przepracowany i zmęczony? Czy chcesz nauczyć się, jak skutecznie się zrelaksować i odprężyć? W takim razie ten film jest dla Ciebie. Dziś przyjrzymy się różnym technikom relaksacji, które pomogą Ci odzyskać spokój i równowagę w życiu codziennym. Cześć wszystkim, nazywam się Wojtek i dziś zabiorę Was w podróż po świecie relaksacji. W dzisiejszym zabieganym świecie umiejętność odprężenia się jest niezwykle ważna. Zacznijmy od podstaw. Przybliżę Ci kilka technik. Pierwszą techniką, którą omówimy, jest świadome oddychanie. To prosta, ale bardzo skuteczna metoda. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Weź głęboki wdech przez nos, zatrzymaj powietrze na chwilę, a następnie powoli wypuść je ustami. Powtórz to kilka razy. Kolejną techniką jest progresywna relaksacja mięśni. Polega ona na napinaniu i rozluźnianiu różnych grup mięśniowych. Zacznij od stóp i stopniowo przesuwaj się w górę ciała, aż do głowy. Napnij mięśnie na kilka sekund, a następnie je rozluźnij. Wizualizacja to technika, która polega na wyobrażaniu sobie spokojnego miejsca lub sytuacji. Może to być plaża, las, góry, cokolwiek, co sprawia, że czujesz się zrelaksowany. Zamknij oczy i wyobraź sobie każdy szczegół tego miejsca. Medytacja to praktyka, która pomaga uspokoić umysł i zwiększyć świadomość chwili obecnej. Znajdź ciche miejsce, usiądź wygodnie i skup się na swoim oddechu lub mantrze. Pozwól myślom przepływać bez oceniania ich. Mam nadzieję, że te techniki pomogą Wam znaleźć spokój i równowagę w codziennym życiu. Pamiętajcie, że regularna praktyka jest kluczem do sukcesu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. W następnych filmach opowiemy szczegółowo o tych technikach.